Witam was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Zniwek i dzisiaj mam dla was wspaniałą informację, dla mnie także, ponieważ yy, udało mi się wymyślić sposób, że tak powiem, na pozyskanie pieniążków na nowy Medal of Honor Warfighter, yy, grę naprawdę zajebistą, na live, na live u Mistera. Najpierw troszkę sceptycznie podszedłem do tej gry, ale jednak gdy zauważyłem mm, ogrom możliwości modyfikacji broni yy, w menu multiplayera, to stwierdziłem, że tą grę muszę mieć <laughs> jak najszybciej i też się z nią podzielić, zarówno z singla, jak i z multi. Yy, dlatego tą grę zamówiłem. Yy, I proszę bardzo, wchodzimy sobie na Allegro, zakupiłem za niecałe sto dziewięć złotych, tam sto osiem coś z groszami. No, tu macie cenę. Yy, <clears throat> nie wiem, czemu jest tak, a czemu tu jest tak. Mhm. I teraz tak. W załączniku mamy skan naszego kodu. Ja tutaj nie chcę go tak za bardzo pokazywać, jest to na dole. Troszkę wam pozamazuję, znaczy to jest przybliżę, o przybliżę teraz, że to teraz się przybliżone. No. I to jest, teraz robię cięcie i zaraz wam pokazuję dalej, ile ta gra waży, zobaczymy, jak to wszystko, wiecie, tutaj jest. Moi drodzy, Medal of Honor, Medal of Honor, podaj kod produktu. Chyba tak się to robi tutaj na Originie. Zobaczmy, tak chyba robiłem z moim premium do B F A. No okej. Mm-hmm. Dobra, to macie przybliżone teraz na to, więc tego nie widzicie. Tutaj mam ten kod. Spójrzmy, czy może być on na wierzchu, żeby mógł sobie przepisywać. Zróbmy tak. I jeszcze może... No dobrze, niech będzie tak. Ojejku, jakie to takie głupie, okej. <clears throat> I teraz tutaj mamy kod. No, dobra. I teraz wpisuję, więc wy nie widzicie. Zresztą nie wiem, czy wiecie, by wam coś to dało, ponieważ jeśli go aktywuję, to chyba mm, ciężko byłoby jakoś go odzyskać, wiecie, dla waszej korzyści, że tak powiem. Dlatego nie ma to chyba większego znaczenia, ale zasłonię. No i proszę bardzo. Potwierdź produkt. Dla tu mojego maila ukrytego. Warfighter, bla bla bla, polski, mamy tu nawet języki, brytyjski S A S, niemiecki K S K, rosyjski Specnaz, U S Navy Seals i osiem jednostek Tier jeden z całego świata. Ojeju, <laughs> już się jaram. Dobra, wszystko jest, tralala, coś tam, coś tam. I posiadacze Battlefield trzy otrzymają dostęp do żołnierza rozpoznania S O G już w dniu premiery. Yeah, to dzisiaj. <laughs> Super. Dobra, bardzo przyjemnie. Zobacz w bibliotece. Zobaczmy w bibliotece nowość. <laughs> Informacje.
Eee, dane biblioteki. O, znowu to jest kod produktu, tego zasłonię. Pobierz. Tak, chcę pozwolić na instalację. <laughs> No, zapraszam, pobieranie. Zobaczmy, ile ta gra waży ogólnie. siedemnaście giga, o, nieprzyjemnie. <laughs> Ale cóż. Nikt tego nie czyta i jedziemy. Zobaczmy sobie. Coś słaba prędkość jest. Trochę to potrwa, no cóż. Materiał będzie pewnie jutro. Znaczy z, z gry. Eee, no a w sobotę, w sobotę P G A, w niedzielę, więc coś wrzucę na pewno, już zaplanuję na dzisiaj wrzucone, ale to będzie dopiero, do, będziecie mogli obejrzeć coś w weekend na pewno, zobaczymy jeszcze co, na pewno coś z Medala w takim razie i na pewno, y, coś z Minecrafta, tak was zapewniam, te dwie gry się pojawią i może coś jeszcze zobaczymy bonusowego. Y, zobaczymy, może dzisiaj jeszcze zdążę coś z tego wyrenderować, jeśli nie, będzie w sobotę, y, w piątek, w piątek, y, w piąteczek, dobra. <clears throat> Także gra nam się tutaj ładnie ściąga, godzina pozostała do, do ściągnięcia, do pobrania. siedemnaście giga, więc musicie <laughs> uważać, jak macie słabe łącze. Możecie sobie w nocy ściągnąć, polecam w nocy. Widziałem, że już wiele osób skończyło tą grę. Yy, ktoś na w cztery godziny tak około kończą fabułę, więc na pewno zrobię let's play, ponieważ cztery godziny to są do zniesienia, że tak powiem, do, do nagrania, a nowe gry są fajne, jarają mnie, ta gra mnie strasznie jara, dlatego <laughs> będzie z niej let's play, pełny let's play. Yy, okej. Wow, nawet mi to ostro przyspieszyło. No okej, także za godzinkę gra jest gotowa i mogę podbijać świat. <laughs> Dobra, także dzięki wam serdecznie za oglądanie. To był taki wstępik, więc wiecie, czego się już spodziewać u mnie. Yy, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło i cześć.